komórkę. No właśnie, trzeba uważać. Są takie kamienne schody. Tutaj właśnie spływa woda. A my idziemy w dół. No, piękno przyrody. Tu najlepiej przyjechać właśnie wiosną, jak już przyroda po prostu wybucha swoją zielonością, kolorami, kwiaty kwitną. No, zobaczcie, jak tu jest pięknie. No, lubię zwiedzać, lubię poznawać nowych ludzi, lubię poznawać zabytki, historię. Taki po prostu jestem gościem, który nie usiedzi na miejscu. To sobie to obejdziemy. Wejdziemy w strefę półmroku. O, tu jest mitologiczny centaur, pół człowiek, pół koń, który dmie w róg. Jest taki mały stawik, po którym spływa woda z góry, z kamieni, a my idziemy do przodu. Idziemy lewą stroną, a później tą stronę będę musiał pokonać do góry. Już może drugą. A u góry mam samochód. Tak więc jak już chce się zejść, to trzeba i też wejść do góry. Tak więc czeka mnie to, ale na spokojnie. W weekend nie będziemy się śpieszyć. O, przyjemny chłód od tych kamieni daje poczucie orzeźwienia. Idziemy trochę w dół.
A dzieciaki tutaj szaleją. Jak będę wracał do góry, to już będzie trochę później. Słońce już tak bardziej zajdzie.
Mama, sztabla.
No, trzeba uważać.
Ти ж там що кляпнув на
Niektórzy się męczą. Jednak jest taki wysiłek. Trzeba tych schodów zrobić trochę.
То вуйко Коля?
Ale co zobaczę, to moje. Co zwiedzę, to moje. A są właśnie takie. Są takie piękne chwile życia. No właśnie. Ta woda kaskadami płynie w dół. No i jedyna budowla w swoim rodzaju. Nie wiem, czy w Europie coś takiego jest. No muszę sprawdzić, ale na pewno nie w takim wymiarze. A słońce będzie nas trochę oślepiać. No ale tak to wygląda. Do góry. Idziemy w dół.
Хто скоріше, той получить 100 євро. Хто скоріше дійде до кінця? Що? Що?
А нічого.
Ich hab dir schon ein paar Mal erklärt.
Ale piękny dzień, ponad 20 stopni i no, jest przyjemnie. Wokół woda, kamień, od którego wieje taki przyjemny chłodek. O, pod słońce to musi trochę zajść więcej. No, trzeba się trochę spocić. Ja na razie idę sobie w dół. No, ale dajemy radę. No tu już jestem na dole. Robi to wrażenie.